Kiedy Kościół uczy nas modlitwy, tej modlitwy szczególnie w tej katechezie Wielkiego Postu, daje nam dzisiaj za przykład niezwykłą osobę, Esterę, w tym pierwszym czytaniu. Esterę, która modli się do Pana Boga o wybawienie. Estera w tej sytuacji swojej życiowej jest podparta pod murem. Tak naprawdę nie ma nic do zrobienia, nie ma nic też do stracenia, ale nie ma nic, co byłoby w jej życiu przekonujące, żeby uratować siebie, uratować swoich rodaków. I ta modlitwa w takiej bezbronności, w takim swoim może ludzkim zagubieniu, w takim momencie, że nie mogę się niczym pochwalić przed Panem Bogiem, ale powiedzieć tylko tyle: Tobie ufam, ja nie jestem w stanie już niczego zrobić. Ta modlitwa przynosi owoce, przynosi skutki. Dlatego dzisiaj Jezus woła: proście, otrzymacie, szukajcie, a znajdziecie, kołaczcie, a będzie wam otworzone. Proście. Słuchajcie, łatwiej chyba jest dawać, a trudniej jest otrzymywać. Łatwiej nam jest obdarowywać prezentami, życzeniami, udzielać nawet pomocy innym, niż poprosić o tą pomoc, niż powiedzieć: potrzebuję Ciebie, czegoś nie umiem, czegoś nie wiem, nie radzę sobie. Boimy się takich momentów, bo może boimy się tego, że najpierw to do nas dojdzie, a potem może ktoś nas oceni, że nie jesteśmy wcale tacy mądrzy, wcale tacy silni, wcale tacy doskonali. Że nagle przychodzi jakieś takie obnażenie. I dobrze, że w Wielkim Poście przychodzi takie obnażenie, że wychodzi prawda o nas, że jesteśmy ludźmi słabymi i że potrzebujemy siebie nawzajem. A tym bardziej właśnie, że potrzebujemy Pana Boga. Pan Bóg mówi: proś, wołaj do mnie. My czasem, nie wiem, raz się pomodlę i się zniechęcę, wołam Bóg, mówię, Bóg mi nie pomaga, Bóg mnie nie wysłuchuje. Proś. Tak jakby Ci naprawdę zależało na tym maksymalnie. Popatrzcie, kiedy chorujemy, chodzimy od lekarzy do lekarzy, jesteśmy w stanie wszystko dać. Szukajcie. Szukamy lekarzy, szukamy specjalistów. Kołaczemy od jednych drzwi po drugich z prośbą: uratujcie mnie, uratujcie mojego męża, mojego tatę, moich rodziców, moje dziecko, bo potrzebuję waszej pomocy. I prawdziwa modlitwa to jest właśnie taka, kiedy się nie przechwalam, kiedy właśnie może przestaję nawet mówić, kiedy nawet nie wiem, co mam powiedzieć, ale zaczynam wołać do Pana Boga. Kiedy zaczynam mówić: Tobie ufam, tylko Ty jesteś w stanie mi pomóc. Tylko Ty jesteś w stanie uratować mnie z tego wszystkiego. To jest Ta propozycja do Pana Boga, który mówi: zawsze chcę Ci dawać. Wszystko, co chcecie, to wam dam. Wszystko, o co poprosicie, otrzymacie. Ale proście, kołaczcie, szukajcie, wołajcie. Chciałbym powiedzieć, nie wymyślajcie sobie, kim to nie jesteście w życiu. Ale taka jest prawdziwa relacja, że Pan Bóg jest po to, żeby być Bogiem w naszym życiu, żeby nam pomagać. A jestem człowiekiem, Jego stworzeniem, otwartym na Jego dary. Prosić tak, żeby też mieć taką dyspozycję, taką postawę, że wiem, że zawsze to jest dar od Niego. Dar niczym niezasłużony. Proś o taki dar modlitwy, czystej modlitwy, która skupia się przede wszystkim na Panu Bogu.